Dobrego zawodnika, równego, ale patrzmy. Pierwszy wyścig, kask żółty Rinat Mardanszin, kask czerwony Lars Gunnestad, kask biały Mirosław Cierniak i kask niebieski Andrzej Zarzecki. Doskonały start Tatarzyna, gdyż Rinat Mardanszin jest Tatarzynem, on na prowadzeniu, drugi jest Lars Gunnestad, trzeci Andrzej Zarzecki i na czwartej pozycji Mirosław Cierniak. Wielka niespodzianka, reprezentant Wspólnoty Niepodległych Państw zastępuje bardzo dobrze jak na razie nieobecnych Wiga i Handberga. Rinat Mardanszin na prowadzeniu, drugi Lars Gunnestad, który można powiedzieć wściekle atakuje. Jedzie tuż za Mardanszinem. Atakuje to po zewnętrznej, to po wewnętrznej, ale Rinat Mardanszin doskonale się broni. Jeszcze lepiej niż Lars Gunnestad atakuje. Rozpoczynają ostatnie okrążenie Mardanszin, Gunnestad, Zarzecki i Cierniak. Ostatni wiraż, ostatni atak Larsa Gunnestada i zwycięstwo Rinata Mardanszyna, więc wielka niespodzianka już w pierwszym wyścigu. Reprezentant Wspólnoty Niepodległych Państw Mardanszin wygrywa w czasie 68,4 sekundy. Drugi jest Gunnestad, trzeci Zarzecki, a czwarty Mirosław Cierniak. I tak pierwszy wyścig pojedynku pomiędzy Morawskim Zielona Góra a Unią.